Jest takie uniwersum, które zawsze będzie miało wyjątkowe miejsce w moim sercu, nieważne ile średnich lub złych filmów wyjdzie. Mowa o Obcym i Predatorze, serii, która przez lata zaliczała wzloty i upadki, choć niestety w ostatnim czasie są to głównie upadki. Dobrze jest jednak powspominać lepsze czasy, pomyślałem więc, że trochę wam o niej opowiem. Jeśli znajdą się chętni, może zmieni się to w cykl, kto wie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie KRÓL OBCYCH, nazywany także Rogue. Istota, która pojawiła się w komiksie i książce Alien Rogue. Warto tu zwrócić uwagę na to, że kanon Obcego zmieniał się kilkukrotnie, więc historia ta jest odpowiednikiem gwiezdnowojennych legend. Pomimo tego warto się z nią zapoznać. KRÓL OBCYCH powstał w wyniku projektu Chimera, przeprowadzonego w bazie Charon na odległej asteroidzie. Profesor Ernst Kleist przeprowadzał tam eksperymenty na ksenomorfach, chcąc stworzyć gatunek, który byłby podległy ludziom. Miałby on zostać wykorzystany, a jakżeby inaczej, jako broń biologiczna. Największym dziełem profesora był właśnie KRÓL OBCYCH, stworzony jako klon królowej, której geny wymieszano z człowiekiem. Był większy i silniejszy niż tradycyjna królowa. Jego ciało dodatkowo broniły wystające gdzieniegdzie kolce, a przy twarzy posiadał szczypce. Co ciekawe, warto wspomnieć, że zignorował człowieka, którego wrzucono do jego klatki, ze względu na to, że nie uznał go jako zagrożenie. Zupełnie inaczej było w przypadku innych ksenomorfów, które od razu zaatakował. Jak to zazwyczaj bywa w tego typu historiach, KRÓL OBCYCH uwolnił się z klatki i ruszył w stronę gniazda znajdującego się wewnątrz bazy, atakując zarówno ludzi, jak i obcych stojących na jego drodze. Wokół wybuchła panika, stacja została zalana przez ksenomorfy. Król ostatecznie dotarł do centrum gniazda i rzucił się na królową. Ta zwyciężyła pojedynek szybkością i inteligencją. Zręcznie unikała ciosów, aż silniejszy przeciwnik opadł z sił. Eksperyment okazał się niewypałem, a baza została zniszczona. Jakiś czas później okazało się, że profesor Ernst Kleist przeżył katastrofę, a jego ciało w wyniku kontaktu z substancjami wytwarzanymi przez królową zmutowało się. To jednak temat na inny odcinek. Warto jeszcze dodać, że w innych komiksach pojawia się więcej gatunków ksenomorfów, m.in. pretorianie pełniący funkcję strażników gniazda, ale także królowa matka telepatycznie sterująca innymi obcymi z rodzinnej planety ksenomorfów. Chcielibyście zobaczyć więcej materiałów tego typu? Napiszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam, a my widzimy się wkrótce. Cześć!